Hej, hej!
Hej.
Witamy Was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku. A dziś, Michu, co wrzucamy na ruszt?
Trzynastki. Dorwaliśmy trzynastki i normalnie aż żal nie zrobić dla Was odcinka znowu z trzynastkami.
Także, Michu, ja już trzymam za Ciebie kciuki. Wiem, że nasi widzowie również trzymają i niech te trzynastki Ci dzisiaj posypią.
No, wzięliśmy akurat dla mnie pechowe, bo mamy pechowego Zodiaka, trzynastkę. No i mało dającego Moneymakera z trzynastką.
Ale odblokowałeś już i jedną, i drugą.
Także sprawdźmy sobie najpierw Zodiaka. Trzynastka z rakiem, rybami i skorpionem.
O, to nie nasze znaki zodiaku.
I zobaczmy, co ma dla nas. Jak nic nie będzie, to się nawet nie zdziwię. A będziemy szukać czego? Gwiazdki i księżyca. A mamy syrenę, portyk, kompas, parasol, ziemię, delfin, żółw, konik. Dalej mamy kotwicę, teleskop, statek, sputnik, planeta, lira, naczynie, jednorożec, krab, henio, słońce i kończymy U F O. Kontrolne mamy różne.
Dobra, pierwsze koty za płoty, to Michu jedziesz dalej.
No to drugi do golenia Moneymaker, trzynastka i szukamy wygrywających, worka albo sztabki. A nasze liczby to czterdzieści jeden, czterdzieści cztery, dwadzieścia dwa, piętnaście i osiemnaście.
No a my mamy dziewiętnaście,
No i proszę bardzo, bardzo blisko byłeś już.
czterdzieści sześć, trzynaście, pięćdziesiąt cztery i dwadzieścia pięć u góry. Niżej mamy siedemnaście, czterdzieści jeden mamy wygraną, trzydzieści dziewięć, czternaście i jedenaście niżej. W trzecim mamy pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt dwa, trzydzieści sześć, czterdzieści pięć i czterdzieści dwa, a na samym dole mamy trzydzieści dwa, dwadzieścia cztery, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia trzy i kończymy czterdzieści trzy. Także mamy jedną wygraną, pod którą mamy dychę.
Dobra i dycha, Michu. A więc w tym wypadku ta twoja trzynastka się spisała.
Także mamy jedną kontrolną C i tu mamy kolejne. Trzy razy C. No i na koniec mamy Paradiso, trzynastkę i zobaczymy, co ma dla nas Paradiso przygotowane. A będziemy szukać chmury i piłki. Mamy piłkę, mamy chmurę, tu mamy piłkę i na samym dole pusto. No to dalej, palma i mewa. Jest palma, tu mamy mewę, tu mamy kolejną mewę i na dole mamy palmę i mamy dwie mewy.
Dwie mewy pod palmą.
Dalej lody i nuta. Lody i nuta. Tu na razie nic, tu mamy loda, a niżej mamy dwie nuty i to będzie na tyle. No to lecimy w prawo. Motyl i deska. Jest deska. Tu mamy motyla i na dole jest deska, jest motyl. Dobra, dalej. Słońce i ryba. Słońce i ryba. Mamy słońce.
Tu mamy dwa słońca, nawet trzy. I tu mamy rybę. A nawet drugą jeszcze.
No jeszcze w czwóreczce masz słonko.
A faktycznie. Dobra. Kostium i ośmiornica. Mamy kostium i zaraz wyżej mamy ośmiornicę. Tutaj nic, a na dole też nic. No to dalej. Termometr i bluzka. I tu mamy ładnie obok siebie. Tutaj niżej mamy termometr, a na dole też mamy termometr.
Ale zobacz, jeszcze żółw i jesteś bogaty.
Dalej parasol i wiadro. Jest parasol. Tu mamy wiadro i na dole pusto. No to dalej. Napój i rozgwiazda. Tu już widzę napój. Tu mamy rozgwiazdę i na dole jest rozgwiazda. Dalej dwa ostatnie, czyli łódź i flaming. Tu mamy łódkę, tu mamy łódź, tu mamy flaminga, tu mamy łódkę i na dole pusto. No dobra, czyli co? Pusto. Tak jest.
Ale Misiek, wiesz co? Mimo że ta trzynastka ci nie poszła, to ja mam coś tutaj fajnego dla ciebie. Tak jak ty zawsze z pewniakami wyskakujesz, tak teraz masz ode mnie na pocieszenie na Paradiso.
No dobra.
A pamiętasz, jak robiliśmy odcinek z dziewiątkami?
Mhm.
Wtedy nasza teoria zawiodła, ale zobacz, ja wzięłam dziewiątkę i jest wygrana. No zobaczymy, jak dalej ci pójdzie.
No.
Także to tak w ramach pocieszenia od swojej Kamilki.
No dobra, czyli nie kończymy. Mamy dziewiątkę i mamy już dychę. No to dodrapmy dalej.
Trochę symboli ci zostało jeszcze.
Termometr i kompas. Jest kompas, jest termometr. Tu mamy kompas. Tu mamy termometr.
Dalej. Napój i kotwica. Napój i kotwica. Tu mamy napój. Tu mamy kotwicę. Tu mamy napój. Tu mamy kotwicę. I dalej mamy motyl i pomarańcza.
A ci powiem, że motyl to bardzo dobrze, że ci wpadł.
Jest motyl. I tu mamy motyla i mamy drugą dychę. Tu mamy pomarańczę. I tu mamy trzecią dychę.
Ale zobacz, dwa motylki i zrobiły ci od razu dwie linie.
No, elegancko.
No, w dobrym kierunku zmierzasz, Michu. Trzy dychy już masz.
No to dalej rozgwiazda i gacie. Rozgwiazda jest. Galoty są.
Jeszcze jedne w trójeczce.
Dobra, tu mamy rozgwiazdę, tu mamy galoty. Dobra, i dwa ostatnie symbole, czyli decha i ryba. Mamy rybę, mamy dechę i mamy czwartą dychę.
Ale to nie wszystko, Michu.
Tu mamy rybę i mamy piątą dychę. Tu mamy dechę. No i na tym kończymy. Czyli o ile nic nie pokićkałem, mamy dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt złotych. Kontrolne trzy razy J.
I wiesz, co ci, Michu, powiem? Ty się przerzuć na dziewiątki.
No, zobaczymy. No dobra. Czyli co? Podsumowując, podsumowując, draping jak najbardziej udany. Mamy fajną wygraną w bonusie. To co, ja Ci dziękuję za trzynastki. I co? Chyba bierzemy następne i z następnymi się będziemy bawić, co?
Długo nasi widzowie nie będą czekać, bo Michu tu już widzę w oczach pewny blask się pokazał. Także, kochani, już niebawem Michu z dziewiątkami czy z trzynastkami?
No zobaczymy, damy szansę trzynastkom jeszcze.
No dobra. Także, kochani, my z takim obrazkiem żegnamy się z Wami. Dziękujemy Wam pięknie za oglądanie. Trzymajcie kciuki za następny draping, bo może się tam wiele wydarzyć.
Pamiętajcie oczywiście o łapce, o subiku i o dzwoneczku. Piszcie komentarze, zawsze Wam postaram się jak najszybciej odpowiedzieć.
A teraz, kochani, dziękujemy Wam do, za uwagę i do następnego. No to pa!
Pa!